Bęben, witam, witam. Witam, witam. Ale sypie śnieg, kurde. Widzowie, i fajnie. Sypie ten śnieg, a ja czekam właśnie na tramwaj. U nas w Polsce M P K to jest dobre. Wystarczy, że śnieg poprószy mocno lub przymrozi, to już są problemy. Zjadam obiad, teraz jadę załatwić tego typu. Coś długo nie przyjeżdża. Znowu, znowu wystarczyło przymrozić, czy nasypie i u nas w Polsce te tramwaje tak jeżdżą jak chcą. Wystarczy, że trochę posypie, trochę przymrozi i już są problemy. I to jest właśnie najgorsze. A tak są, są przygotowani na zimę. No i jakoś tylko cholera nie widać. No właśnie. To jest właśnie najgorsze. O, coś się wynurza. No wreszcie. Wreszcie. Coś się wynurza, wreszcie. Do cholery jasnej. Widzowie i fani, u nas w Polsce wystarczy, że nie wiem, śnieg po błotach przymrozi, są problemy. I tak są przygotowani. Jakoś nie widać przygotowań. Jutro będzie stream. Przed streamem, wiadomo. Ogarnę wam te pozdrowienia. Nie, jadę jedną rzecz załatwić. Bo jak też wróciłem z pracy, zjadłem obiad i właśnie teraz jadę. Dlatego dzisiaj streama nie będzie, a jutro będę robił wam przed streamem właśnie zamówiono pozdrowienie, co yy, w ogóle yy, oglądaliście tego typu. A i dwa, nie macie co do mnie się tak rzucać. W tym sensie, jaki plan na Sylwestra? To już był Sylwester, cholera. Chłopie, dopiero się obudziłeś? Sylwester już był. Tego typu. Jadę załatwić, wracam do domu, grzeję się. Tego typu jutro ogarnę wam pozdrowienia i jutro robię, robimy streama tego. A, słuchajcie.
Akurat oglądałem jakiegoś cymbała, który niby coś ma do mnie. Tylko na to gówno nie odpowiadam, bo to nie ma sensu. Się burzy, burzy, a w rzeczywistości tego nie powiem. No, wreszcie. Jasna cholera. Ile można było czekać? Już zaraz będzie odjazd. No dobra, trzymajcie się.